Słuchajcie, grzybki mają nowy chleb. Zobaczcie, jaki piękny, długo fermentowany, w dodatku z ostropestem. No i powiem Wam szczerze, że ten chleb natchnął mnie do tego, żeby pokazać Wam dzisiaj, jak można zrobić grzanki, które będą jednocześnie składały się z najlepszych polskich tak zwanych superfoods. Z angielska oczywiście, czyli takich najlepszych polskich produktów najzdrowszych. Ale jednocześnie oczywiście to będzie pyszne, to będzie zdrowe, bardzo kolorowe i będzie można to podać na imprezie z przyjaciółmi. Oczywiście taki chleb z ostropestem możemy zjeść o tak, o, jak się mówi w Białymstoku, po prostu, bo jest pyszny, długo fermentowany. Co to znaczy? To znaczy, że taka fermentacja jest wydłużona oczywiście i to powoduje, że ten chleb jest dłużej miękki, dłużej zachowuje świeżość i go po prostu nie wyrzucimy, możemy go wykorzystać do ostatka. No a ten ostropest, słuchajcie, to jest takie zioło, taka roślina, która bardzo pomaga w trawieniu. Czyli jeśli mamy kłopoty żołądkowe, jeśli mamy problemy trawienne, nie mamy woreczka żółciowego, bo ostropest działa żółciopędnie, no to właśnie taki ostropest powinniśmy jeść, pić, a tutaj mamy w dodatku go w chlebie. Ten chleb jest chlebem żytnim na prawdziwym zakwasie. Pamiętajmy, że żyto jest dużo zdrowsze niż pszenica. I oczywiście możemy, tak jak powiedziałam, zjeść sobie taki chleb po prostu, ale ja, ponieważ mam tutaj ekipę, która jest dosyć duża, przekroiłam go, zobaczcie, horyzontalnie. Wykorzystam go do końca, do ostatka, nie bójcie się, nic się nie zmarnuje. I zobaczcie, z takiego oto chleba rustykalnego, z dodatkiem ostropestu, z piekarni Grzybki, zrobię takie duże grzanki dla całej mojej ekipy. Zacznę od tego, że po prostu muszę tę grzankę spowodować, żeby była bardziej chrupiąca, bo to, co nam bardzo smakuje, to jednocześnie coś, co jest tłuste, słodkie, kwaśne, gorzkie i chrupiące jednocześnie. Więc na patelnię, bo możemy takie grzanki zrobić na patelni. Jeśli jesteśmy gdzieś na wyjeździe i mamy dostęp do kuchenki, a nie mamy piekarnika, możemy zrobić na patelni. Oczywiście możemy je również zrobić w piekarniku i zapiec. Ale ja mam tutaj patelnię, pokażę Wam, jak to zrobić po prostu z użyciem minimalnego sprzętu. Dodaję troszeczkę oliwy z oliwek albo oleju rzepakowego. Nie za dużo na patelnię, żeby po prostu ta grzanka się podpiekła. I teraz, uwaga, jedną stroną tylko, tą bardziej miękką stroną wrzucam w całości na patelnię. Tak utytłam w tym um, w tym tłuszczu, żeby nam się ładnie wszystko podsmażyło. Tu się wszystko już bardzo ładnie podpieka, a do naszego polskiego superfood zaliczane są, no oczywiście, buraki. Kiedyś mówiłam, że spokojnie możecie do mnie mówić ty buraku, bo ja tak kocham buraki pod każdą postacią, i barszcz, i buraki pieczone, i buraczki takie tradycyjne, i różne rodzaje zup, w tym barszcz ukraiński też jest cudowny z burakami. Buraki pieczone albo gotowane kroimy w takie jak najcieńsze plasterki. Możemy też, jeśli chcemy sobie skrócić tę czynność, po prostu na tarce jarzynowej też jest taka opcja, że można bardzo cienko pokroić sobie buraczka. Nie żałujemy, buraki są bardzo zdrowe. Patrzam, patrzam, czy tutaj mi się... Nie, wszystko jest dobrze. Buraki są bardzo zdrowe, mają mnóstwo antocyjanów. To są takie barwniki intensywnie fioletowe, ciemnoczerwone, które chronią nas bardzo mocno przed nowotworami. Buraki mają dużo żelaza, różnych mikroelementów i naprawdę warto je jeść o każdej porze roku. A wtedy, kiedy nie ma pomidorów, na przykład w styczniu czy w lutym, to u nas w domu buraki wjeżdżają po prostu na kanapki i tak je jemy. Dobra, co do tych buraków pasuje? Oczywiście kozi ser, ale może być jakikolwiek inny twaróg. Dodajemy wtedy więcej białka. Białko też ma znaczenie, e, dlatego że e, mamy tutaj węglowodany zdrowe na prawdziwym zakwasie, czyli mamy chleb, który nam się tu już pięknie podpieka, zobaczcie. E, mamy warzywo, czyli mamy buraki, które też są niezwykle zdrowe, przeciwnowotworowe, ale musimy dodać białka i tym białkiem będzie kozi ser. On może być w takiej formie rolatki, może być tak naprawdę też jakikolwiek inny ser. Jeśli mamy ser pleśniowy, odrobina nam została, będzie świetny. Jeśli mamy ser żółty typu twardego, typu parmezan, bursztyn, też będzie dobrze. Jeśli mamy twaróg albo ser koryciński, super, też możemy użyć tego składnika i po prostu wyczyścić naszą lodówkę i niczego nie marnować. Ok, czyli mamy to, mamy to, a teraz będziemy robić co? Sos. Uwaga! Sos będzie oparty na również naszym superfoods, czyli na oleju lnianym. Olej lniany ma bardzo dużo kwasów omega trzy. Patrzam, patrzam, jeszcze się nie przypieka tak mocno. Które są potrzebne do tego, żeby wzmacniać naszą odporność, ale także do tego, żebyśmy byli zdrowi, mieli piękną cerę, potrafili logicznie myśleć, bo mówi się, że kwasy omega trzy potrzebne są do nawilżania naszych zwojów mózgowych. Do tego oleju lnianego, który, uwaga, uwaga, możemy używać tylko i wyłącznie na zimno, dlatego nie wrzuciłam oleju lnianego na patelnię, bo on się wtedy dezaktywuje i to wszystko idzie po prostu w precz, ten ca- całe jego, wszystkie jego właściwości prozdrowotne. Do tego dodam Troszeczkę słodyczy, ale nie za dużo, bo buraki są już słodkie. Czyli tak jedną trzecią łyżeczki miodu. Nasz polski miód akacjowy. Do tego coś, co lubię bardzo, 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 czyli musztardę francuską z całymi ziarnami gorycz-, gorczycy, ale gorczyca jest oczywiście produkowana w Polsce, to akurat jest musztarda francuska, ale polskiego producenta. Tego nie żałuję. I coś, co też jest bardzo zdrowe i bardzo, o, już ładnie się podpieka, i bardzo w naszej kuchni mocno obecne, czyli natka pietruszki, bogata w kwas foliowy, bogata też w żelazo. Tnę ją na jak najdrobniej. Takie trochę pesto mi wyjdzie. Ale to będzie naprawdę bardzo smaczne. Zresztą sami zobaczycie. Dobra. Dorzucam do sosu. I teraz, jakby to powiedział mój dziesięcioletni synek, to nie jest od tego, to jest od tego, to jest od tego. Robimy szejki, szejki. Można dodać też czosnek, ale powiem Wam szczerze, ja bym dodała, tylko tutaj siedzi Aśka, której jęzor już po prostu wylatuje do podłogi, a ona nie lubi czosnku i zawsze mnie goni za to, dlatego dzisiaj czosnku nie dodam, ale dodajcie, będzie na pewno smaczniejsze. Tak jest. Dobra, zobaczcie, zrobiło nam się takie pesto, ale nie jest to bardzo mocno rozgniecione, ale już smaki się połączyły. Nie dodałam dużo soli, bo chleb jest słony. Mamy musztardę francuską, która też była przez producenta posolona, więc z tą solą ostrożnie. Przekładam teraz chleb na drugą stronę. O, zobaczcie, jak się pięknie podpiekł. Rarę. I zmniejszam w tej chwili e, intensywność, dlatego że będzie dekoracja nastąpi. Mam tutaj natkę pietruszki z całym tym sosem. Smarujemy. Ach, jak już ładnie pachnie. Jak to się mówi, bo to chleb rustykalny u mnie na wsi, chleb i woda, nie ma głoda. Kiedyś pani profesor Zdrówko mnie nauczyła tego powiedzenia. I to jest święta prawda, wystarczy kawałek chleba, nawet posmarowanego nożem, tylko i wyłącznie, już od razu człowiek przestaje być głodny. Na, tę, na to pesto nakładam po prostu buraki. Dużo, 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 bo lubię. Tu może trochę odsłonię, żeby było widać, jak to idzie.
O, tak jest. Będzie dużo, będzie ładnie. Oczywiście to samo możemy zrobić w piekarniku. Po prostu zapiec to, jeśli mamy w więcej gości. Druga warstwa pesto. Hach, zobaczcie, no bo wygląda to jak milion dolarów już. Normalnie jakbyśmy się gdzieś przenieśli do jakiejś Francji. Tak jest. I uwaga, uwaga, ser kozi plastrujemy i układamy na wierzch. Szybko, szybko, bo trzeba zamknąć na chwilę pokrywkę. Chodź, chodź, dzieciaku, szybciej. Wszyscy głodni. Aśka w końcu coś dostanie bez czosnku. Dobra. Na górę mam tutaj pokruszone po prostu orzechy włoskie. To też jest polski superfoods. Ha, musztarda francuska, orzechy włoskie, a polski superfoods. No ale tak jest. Daję tutaj, żeby chrupało. I przykrywam. I teraz czekam, aż buraczki się lekko podgrzeją, podsmaży się pięknie skórka od chleba i za chwilę będę podawać. A co? No dobra, chyba już powinno być gotowe. Patrzam. Ha! Wygląda wspaniale, wyłączę. I dam radę, dam azbestowe rączki. Patrzcie, jakie to piękne. Przede wszystkim mamy tutaj wspaniały chleb, długo fermentowany, rustykalny, z ostropestem z piekarni Grzybki. Do tego mamy pesto z natki pietruszki na oleju lnianym, super zdrowym. Mamy nasze polskie buraki. Mój buraczku, mój czerwony, czyżbyś nie chciał takiej żony jak ja? No pewnie, żeby chciał, no tak bym ugotowała. I dalej mamy musztardę, co prawda francuską, ale gorczyca też jest produkowana w Polsce i to jest musztarda polskiej firmy. Ja kocham taką musztardę, bo ona też jeszcze chrupie pod zębami. No i na sam koniec mamy podprażone orzechy włoskie i to jest po prostu boskie. A ten chleb z ostropestem to jest po prostu cud, dlatego że mamy coś, co nas żywi, co jest bardzo zdrowe, co poprawia nam trawienie, poprawia wydzielanie żółci. I taki chleb jest naprawdę super produktem i to jest super food. No i co? No i nic. To był kanał EkoBosacka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i koniecznie taką grzankę z chlebem rustykalnym, z ostropestem, z natką pietruszki i z innymi polskimi super, no chodź tu, foodsami przygotujcie.